Cześć, dzień dobry, z tej strony EmOrX, a dzisiaj mamy kolejny odcinek z gry Brawl Stars. Dzisiaj podpowiadamy na sześć pytań yy, dotyczących tego kanału. Yy, w tle będzie leciało Brawl yy, T V i jeszcze na początek odbierzemy sobie yy, z okazji świąt z Brawl Stars. Yy, dawno nie było, wiem, ale o tym yy, zaraz porozmawiamy. Na początku przypomnę, żeby subskrybować kanał, bo do końca roku, właściwie już niedługo koniec roku. Lecimy po pięćdziesiąt siedem subów, dajmy na to, bo mamy chyba pięćdziesiąt pięć, no to damy, mam nadzieję, że radę pięćdziesiąt siedem wbić do końca roku. Yy, na początek chciałbym powiedzieć yy, tak. Yy, teraz w ogóle odbierzemy i yy, będzie film wigilijny dwudziestego czwartego grudnia, to Was zapewnię. Yy, I najpierw jedno z sześciu pytań będzie oczywiście, jak odbierzemy mm, te nagrody. Mamy dwa nowe piny. Yy, ok, i jeszcze token doubler yy, sto pięćdziesiąt. Dobrze, włączamy Brawl Life, Brawl T V. Nie wiem, czemu to nazywam Brawl Life. Yy, Brawl T V. I uwaga. Oj, nie, nie, nie udało się yy, Brawl Life. Please try again. Uwaga, czy będzie? Udało się, dobra, świetnie. To był jakiś błąd. Ym, no dobrze, pierwsze pytanie. Czy to koniec? Bo jak wiecie, nie nagrałem już no ponad miesiąc. Więc czy to koniec? To nie jest koniec. Filmy będą się pojawiały, więc to nie jest koniec na pewno. Będę pi- filmy wrzucał, o to spokojnie. Yy, I z, z tym pytaniem to jest właśnie większość pytań powiązanych, więc przejdźmy od razu do drugiego. Yy, czy filmy będą częściej? Filmy... Nie mam yy, jakiegoś grafiku, widzowie. Yy, że na przykład we wtorek jest film, albo w środę jest film. Yy, niestety teraz u mnie jest dużo zmian. Yy, tu wycieczka jakaś co chwilę i w ogóle, więc nie mogę ustalić takiego ciągłego harmonogramu. Filmy będą na pewno nie co miesiąc, przynajmniej o to zadbam. Teraz będą zdalne lekcje na dwa tygodnie. Yy, dajcie znać w komentarzu, czy, yy, czy się cieszycie z tego powodu. Yy, yy, I filmy będą częściej, przez to, że są zdalne lekcje. Myślę, że nie będzie sprawdzianów akurat w tej klasie, w której jestem, yy, przez te dwa tygodnie, więc będzie na pewno yy, prościej i będę miał więcej czasu, żeby wrzucać filmy. Lekcje też będą trwać krócej, yy, yy, krócej u mnie w szkole, więc yy, myślę, że na ten filmy częściej będą. Yy, I co? Przejdziemy do trzeciego pytania. Czy będzie dalej Brawl Stars? No i to jest pytanie, przy którym sobie troszeczkę posiedzimy.
Brawl Stars będzie się pojawiać, bo w sumie na tym robię wyświetlenia. <laughs> Na jedna z najlepszych gier, na której można robić dobre wyświetlenia. Jest to gra, z którą już jestem dwa trzy lata, dwa i pół roku dokładnie. W sensie mniej więcej. I nie chcę kończyć, ale gra mi się po prostu już zaczyna troszeczkę nudzić. Jest mało zmian, ale na przykład teraz wszedł ten tryb, który właśnie oglądacie, yy, czyli duelsy. Jest on spoko, jest to nowość, dwóch nowych zadymiarzy teraz wejdzie, kolejny fajny sezon, święta z Brawl Stars, więc myślę, że z tego sobie parę filmów porobimy. Yy, nie będę nagrywał innych gier, tylko po prostu dalej będzie Brawl Stars, tylko że rzadziej po prostu jakby. Yy, no, dobrze. Numer czwarty. Czy zmieniam kanał? Kanał będę zmieniał. Yy, to tak, będę na pewno kanał zmieniał. Tylko jeszcze nie wiem kiedy. Yy, więc jakby jeszcze nie jest to zaplanowane, ale zmienię kanał dlatego, że nie, yy, nie jest jakby... Nie mogę zmienić ani baneru, ani ikonki kanału. Dalej mam wielkie E yy, na, napisane, więc jakby to jest słabe, nie? Baneru też sobie nie mogę ustawić i live'u nie mogę odpalić. Na razie live'ów oczywiście nie będę robił, ale na przyszłość na pewno się to przyda, więc no słaba opcja, więc ja na pewno zmienię kanał, tylko jeszcze nie wiem po prostu kiedy. Yy, piąte pytanie to jest, kiedy zmienię kanał? <laughs> No tak jak wam mówię, yy, nie jest to jeszcze potwierdzone. No w przyszłym roku na pewno myślę, bo no, no przydałoby się już. Myślę, że w kolejnym roku na koniec, tak gdzieś w grudniu, mam nadzieję, że sto dwadzieścia subów będzie, nie? Więc no to już by się przydało wtedy mieć nowy kanał i zacząć od zera z subskrypcjami. No i yy, ostatnie pytanie. To kiedy kolejny film? Yy, dzisiaj taki krótszy odcinek trochę yy, z Brawl Stars, ale nagramy sobie, myślę, kolejny odcinek będzie właśnie z duelsów, z tego trybu. Yy, jeszcze kolejny może ze Świąt Bożego Narodzenia. Yy, więc myślę, że yy, niedługo się pojawi nowy film. Może jutro. Yy, na pewno w przyszłym tygodniu się pojawi kolejny film z duelsów. Yy, I w ogóle z nadrabiania konta, nie? Bo... A, i z ligi klubowej się pojawi też film przed świętami. Mam nadzieję, że mi się uda.
Bo jest to tryb, w którym nie grałem na odcinku, a już troszeczkę jest. Więc yy, na pewno by się przydało go nagrać. No więc film jutro albo w kolejnym tygodniu. Yy, tak, minął nam sześciominutowy, właściwie za chwilę siedmiu, siedmiu film. Dziękuję Wam za oglądanie. Widzimy się już jutro albo w przyszłym tygodniu, tak jak mówię. Yy, I co? Do zobaczonka!